Cześć! W jaki sposób zrzucić tłuszcz z brzucha w zaledwie jeden tydzień? Posłuchaj, jest jedna metoda. Ta metoda nazywa się operacja. Bez operacji niestety nie da się w tak krótkim czasie pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej z tej części brzucha. Dlatego koniecznie oglądaj to wideo dalej, ponieważ przedstawię Ci metody, które wykorzystaliśmy razem z całym zespołem na przeprowadzenie ponad 14 tysięcy kobiecych metamorfoz online i chciałbym właśnie przedstawić Ci tą najszybszą drogę ku temu. Pierwsze pytanie, ile czasu to realnie Ci zajmie? Posłuchaj, tak standardowo, normalnie, naturalnie ten proces powinien zajmować około 0,5 do 1% w skali tygodnia, ok? Spadku wagi. Więc czy ten proces będzie zawsze taki sam, że co tydzień będziesz tyle gubiła? Niestety nie. Czasami będzie tak, że na przykład na początku, w pierwszym, drugim tygodniu zgubisz dużo więcej kilogramów, natomiast przez kolejne tygodnie ta waga się zatrzyma. Czy to oznacza, że nie ma progresu? Nie. Bardzo często jest tak, że na przykład waga nie zmienia swojej ilości, natomiast spadają nam na przykład obwody, albo wzrasta nasza siła, albo poprawia się nasza regeneracja nocna. Jest wiele takich elementów, które są w stanie właśnie powodować, że Ty na wadze nie widzisz progresu, ale realnie ten progres jest. Dlatego nie powinnaś mieć wyznacznika wagi jako jednego takiego wskaźnika do mierzenia swojej efektywności. Jeżeli chodzi o dietę, czyli o punkt drugi, jaką powinnaś wybrać, to tak naprawdę jest to temat rzeka. Możesz wybrać dietę ketogeniczną, Atkinsa, wegańską, wegetariańską i tak dalej, i tak dalej. Natomiast musisz zadać sobie pytanie, czy jesteś w stanie na tej diecie wytrwać więcej niż 3 lata. Jeżeli odpowiedź brzmi nie, to w ogóle nie powinnaś się za nią brać. To oznacza, że zobacz, mamy na przykład dietę Dąbrowskiej, ok? Czyli mamy szejki, mamy jakieś tam soki i tak dalej, i tak dalej. Fajnie się czujemy przez kilka tygodni, natomiast pytanie, czy masz tyle czasu, żeby co tydzień jeździć na targ, ważyć, siekać, szatkować, blendować i tak dalej, i tak dalej. To jest problematyczne, więc czy taka dieta przynosi efekty? Przyniesie efekty. Czy długotrwałe? No nie, no bo nie będzie w stanie na niej wytrwać przez dłuższy okres czasu. Poza tym również ta dieta jest bardzo eliminacyjna, więc również nie. Dlatego dieta, którą wybierasz, powinna być taka, która jest realnie dopasowana do Twojego trybu życia i do Twoich preferencji. Więc jeżeli lubisz piątek wieczorem wyjść na wino albo zjeść pizzę, prawda? Jeżeli lubisz zjeść czasami czekoladę, to powinnaś mieć taką dietę, która pozwoli Ci na to, żebyś bez wyrzutów sumienia mogła to jeść. Dodatkowo jeden z tych elementów oczywiście jest model diety, czyli to może być, wiesz, to może być dieta śródziemnomorska, to może być metodyka carb loading, możesz zastosować post okresowy, Załóżmy, jest wiele tych różnych metod, które możesz wybrać, ale koniec koniec jednym z najważniejszych elementów jest to, żebyś była w deficycie kalorycznym. Więc jeżeli jesz minus około 10-15% zapotrzebowania kalorycznego, to wszystko jest jak najbardziej super. Ważne jest to, żebyś nie ucinała powyżej minus 30% zapotrzebowania kalorycznego, bo to praktycznie gwarantuje efekt jojo i jest niemożliwe do stosowania przez dłuższy okres. Więc jeżeli chodzi o dietę, ja przygotowałem na swoim kanale wiele różnych innych filmów właśnie o diecie, natomiast taki ogólny kierunek chciałbym Ci dać w postaci właśnie dobrze dobranej diety. Numer trzeci, czyli trening. I powiem Ci szczerze, że w internecie znajdziesz bardzo dużo różnych wideo, bardzo dużo ćwiczeń, bardzo dużo różnych, wiesz, zestawów. Natomiast podstawa zawsze wygrywa. Najprostsze rozwiązania zawsze są najskuteczniejsze. I na podstawie ponad 14 tysięcy metamorfoz jasno mogę stwierdzić, że ćwiczenia wielostawowe są tymi najlepszymi ćwiczeniami, które tak naprawdę działają w naszym przypadku. Wśród kobiet, które nie mają czasu na długie treningi i monotonne diety. Bo zobacz, co innego jak miałaś na przykład 20 lat, chodziłaś na studia, prawda? Miałaś więcej czasu, mogłaś wtedy biegać, mogłaś wtedy pójść na zakupy, mogłaś pojechać na siłownię i codziennie chodzić na siłownię i na zajęcia fitness. Był na to czas. Być może miałaś partnera, być może nie miałaś partnera, ale miałaś więcej czasu i bardziej prawdopodobnie zajmowałaś się sobą. Z biegiem czasu zmieniają się nasze priorytety. Chodzimy do pracy, mamy partnerów, prawda? Partnera. Być może mamy dzieci, mamy zwierzęta, prawda? Opiekujemy się bliskimi, więc zmieniają się te priorytety i nie mamy już tyle czasu, co kiedyś. Poza tym metabolizm również nie jest ten sam. Dlatego należy wybrać metody, które są najskuteczniejsze pod względem bodźców metabolicznych. I według nawet badań to ćwiczenia metaboliczne, najlepsze te ćwiczenia, to są ćwiczenia, które właśnie aktywują więcej niż jeden staw. Czyli zobacz, jeżeli ja chcę zaangażować mięśnie czworogłowe uda, nogi, prawda? Jeżeli chcę zaangażować nogi, mogę pójść na siłownię i zrobić sobie wyprosty kolan, albo mogę wziąć gumy i zrobić sobie wyprostowanie, prostowanie kolan, prawda? Zaaktywuję ten mięsień. Natomiast jeżeli ja wezmę sztangę na plecy albo złapię sobie tutaj większą sztangielkę i zrobię przysiady z tym ćwiczeniem, to oczywiście zaangażuję czworogłowy uda, ale oprócz tego mięśnia zaangażuję również dwugłowy uda, pośladki, plecy, brzuch, klatkę, barki, stopy, prawda, łydki. Zaangażuję wszystkie mięśnie, ponieważ to one mnie utrzymują. I co to powoduje? Że niby mamy ten sam efekt, bo chcemy zaangażować czworogłowy uda, ale rezultat jest inny, ponieważ ja w ten sposób spalę dużo, dużo, dużo mniej kalorii, niż jeżeli wezmę sztangielkę i będę wykonywał te ćwiczenia właśnie wielostawowe. Dlatego jeżeli chcesz uzyskać szybkie efekty i naprawdę trwałe efekty, koniecznie wrzuć do swojego programu treningowego ćwiczenia wielostawowe, czyli przysiady, wykroki, zakroki, wiosłowania i tak dalej, ćwiczenia, które po prostu angażują więcej niż jeden staw. Kolejnym elementem jest to, ile wykonujesz kroków w ciągu dnia.
To jest bardzo ważne, ok? My jako ludzie nie jesteśmy przyzwyczajeni do pracy siedzącej, do siedzenia właśnie przy komputerze. To oczywiście nie oznacza, że powinniśmy zrezygnować totalnie z pracy, jutro dać wypowiedzenie dla naszego pracodawcy, ale powinniśmy zrozumieć, że nasze ciało źle funkcjonuje w takiej sytuacji. Dlatego jakie są metody na to, żeby robić więcej kroków? Oczywiście możesz prowadzić na przykład poranny spacer, możesz kupić psa i codziennie z nim wychodzić, prawda? Możesz ustawić sobie przypomnienia w Google Kalendarz, żebyś właśnie wychodziła sobie na spacery. Możesz to wszystko zrobić, wręcz powinnaś to wszystko robić, żeby osiągnąć określony rezultat. Natomiast to, co również Ci sugeruję, jeżeli w szczególności masz tryb pracy siedzący, to rozejrzeć się nad stołem stojącym, nad biurkiem stojącym, ok? Czyli nad takim biurkiem, w którym realnie nie musisz siedzieć, ale możesz stać. Co to spowoduje? Że jeżeli masz Zoom calla, jeżeli masz jakieś szkolenie, jeżeli coś tam robisz, prawda, nie musisz non-stop pisać, to w tej pozycji stojącej wykonasz bardzo dużo takich mikroruchów, na których nawet nie zwrócisz uwagi i w ten sposób już po prostu zrobisz tą bardzo często określoną ilość kroków. Więc czasami nie trzeba dokładać czegoś ekstra, czasami nie trzeba zajmować swojego czasu robieniem dodatkową ilością kroków. Wystarczy dokonać kilka zmian, które właśnie spowodują bardzo duży efekt. I jedną właśnie z tych zmian jest to, że możesz kupić biurko stojące. Czy to jest duża inwestycja? Na pewno większa niż normalne biurko. Oczywiście jest wiele rodzajów. Ja tutaj absolutnie nic nie chcę Ci sprzedać, nic proponować. Chcę Ci zarekomendować tą metodę. Możesz też kupić takie, zamiast całego biurka podnoszonego, możesz kupić chociażby podstawkę na monitor, który podnosi sam monitor zamiast całego biurka. Jest wiele możliwości i sugeruję Ci wybrać którąś z nich. Chyba że aktualnie już teraz robisz jakieś te 8 czy 10 tysięcy kroków, wtedy tak naprawdę nie musisz się tym bardziej przejmować. Natomiast jeżeli robisz poniżej tego, to konieczne jest to, żebyś coś zaczęła wprowadzać do swojej codziennej aktywności. A jak to mierzyć? Możesz kupić jakiś zegarek, prawda? Możesz kupić Oura Ring. Ja korzystam z takiego ringa, jest bardzo wygodny, ale możesz tak naprawdę w dowolnej aplikacji mobilnej również to mierzyć, pod warunkiem, że oczywiście trzymasz telefon praktycznie ciągle przy sobie. Więc ta zasada, jeżeli chodzi o ilość kroków, na pewno bardzo mocno pomoże Ci zgubić tłuszcz zarówno z brzucha, jak i z całego organizmu. Kolejnym elementem jest właściwa regeneracja i zapewne wiesz, że musimy spać, że musimy się regenerować, że musimy pójść wcześniej, że musimy spać w chłodnej sypialni. Wszyscy o tym wiemy. Dlatego uważam, że czasami nie powinniśmy dowiadywać się nowych rzeczy, nowych jakichś tam przemyśleń, tylko mieć powtarzane pewne rzeczy. I zobacz, regeneracja nocna jest jednym z najważniejszych elementów, jeżeli chodzi o proces tkanki tłuszczowej. To właśnie wtedy, kiedy śpisz, twój organizm się regeneruje. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy po prostu z tego, jaki to ma wpływ, potężny wpływ na nasz organizm.
Powinnaś spać w ciągu każdej nocy od 3 do 4 godzin w fazie snu deep i REM. Ok? To oznacza, że dzięki temu, że będziesz właśnie spała te 3-4 godziny właśnie w tych fazach, to będziesz miała więcej energii następnego dnia, Twój centralny układ nerwowy będzie zregenerowany i również będziesz miała zregenerowane te mięśnie, dzięki czemu będziesz realnie w stanie wykonywać kolejne treningi, cięższe treningi, będziesz miała chęć chodzić po schodach zamiast jeździć windą, to właśnie dzięki optymalnej regeneracji nocnej. Jeżeli chodzi o regenerację nocną, pamiętaj o tym, żeby Twoja sypialnia, jak wspomniałem wcześniej, była przewietrzona, była chłodniejsza, żeby było ciemno jak w grobowcu, ok? To jest bardzo ważny test na sypialnię, czyli jeżeli na przykład w ciągu dnia pójdziesz do sypialni, zasłonisz wszystkie żaluzje i dalej będzie widno, to znaczy, że to jest zła sypialnia i warto jest ją zoptymalizować. Kolejnym elementem jest materac, jeszcze innym jest to, żeby wyłączyć totalnie niebieskie światła. Ja przygotowałem specjalnie osobne wideo, w którym opisuję, jak zoptymalizować naszą sypialnię dla jak najlepszej regeneracji nocnej. Odsyłam tutaj na YouTube'a. Z pewnością znajdziesz tam to wideo. Natomiast tutaj podczas dzisiejszego właśnie wideo chciałbym Ci wspomnieć o tym, że ta regeneracja nocna jest jednym z kluczowych elementów. Jeżeli będziesz zarywać noce, jeżeli będziesz oglądać do późna seriale na Netflixie, to wierz mi, będziesz miała większe prawdopodobieństwo, że zjesz więcej kilokalorii, a następnego dnia będziesz po prostu bardziej zmęczona, bo Twój organizm nie zdążył się zregenerować tak jak należy. I ostatnim elementem jest suplementacja. Dlaczego ostatnim? Ponieważ suplementacja to jest dodatek. Okay? To nie powinna być baza i wiele osób po prostu traktuje suplementy jako takie zbawienie i na przykład jeżeli nie mają czasu na sen, to kupują suplementy na regenerację nocną. Jeżeli są głodni, to kupują suplementy na zahamowanie głodu. Jeżeli dostarczają za dużo kalorii, to biorą suplement, bo to biorą spalacze tłuszczu. To jest droga donikąd. To nie powinno tak wyglądać. Suplementy bardzo mocno się nam przydają. Okay? Ja absolutnie nie jestem przeciwnikiem, ja jestem zwolennikiem suplementacji, ale zrobionej w racjonalny sposób. Więc zobacz, jeżeli na przykład nie znosisz ryb, tak jak ja nienawidzę po prostu ryb i po prostu mi słabo, jak czuję jakąkolwiek rybę. Jeżeli jesteś taka właśnie jak ja i po prostu nie lubisz tego, to praktycznie nie masz możliwości znalezienia w produktach omegi-3. Dlatego suplementacja omega-3 jest kluczowa, jest bardzo ważna, żeby dostarczać właśnie tą omegę. Albo jeżeli na przykład masz tryb pracy siedzący i siedzisz od 8 do 16 w biurze, gdzie nie masz tak naprawdę dostępu do słońca, albo masz, ale przez szybę, prawda? To nie masz możliwości dostarczenia odpowiedniej ilości witaminy D. Dlatego suplementacja tą witaminą jest niezbędna, ponieważ nie jesteś w stanie tego inaczej uzupełnić.
Natomiast to wcale nie oznacza, że musisz stosować wszystkie suplementy. Po prostu powinnaś stosować te suplementy, których nie jesteś w stanie dostarczyć przez Twoją dietę albo przez Twój lifestyle, ok? Dlatego suplementy jak najbardziej tak, ale pamiętaj, że nie na nich bazujemy i że one nie są receptą, a są dodatkiem. Więc to jest tych 5 zasad, które właśnie pozwolą Ci na to, żeby zgubić tkankę tłuszczową i zachować te efekty na zawsze, ok? Ważne jest to, byś pamiętała, że ścieżek jest bardzo dużo i najważniejszą ścieżką, którą powinnaś wybrać, jest to, żeby ona była dla Ciebie wygodna. Więc bardzo Cię proszę, nie porywaj się na żadne jakieś takie diety rygorystyczne, na których się męczysz, nie wiem, treningi, że po prostu nie podobają Ci się, ale się zmuszasz, bo okej, być może jesteś osobą bardzo zaangażowaną, silną emocjonalnie, zmotywowaną i wytrzymasz te 3 miesiące. Ale czy wytrzymasz tak przez kolejne 3 lata? Prawdopodobnie nie, ponieważ inne rzeczy będą ważniejsze wtedy. Dlatego zbudowanie wymarzonej sylwetki nie jest trudne, ważne jest to, żeby po prostu to było zrobione według zasad, które Tobie odpowiadają. Jeżeli jesteś osobą zapracowaną, która nie ma czasu szukać informacji po internecie, zastanawiać się, czy to może, czy tamto może, serdecznie zachęcam Cię do mojego programu budowy sylwetki Hollywood, w środku którego razem z całym zespołem po prostu pomagamy kobietom takim jak Ty dokonać metamorfozy sylwetki raz na zawsze, bez efektu jojo. Mamy takie hasło, mamy taką obietnicę, że program Hollywood to jest ostatni program, który kupują nasze podopieczne. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, odsyłam Cię na stronę www.programhollywood.pl. Tam znajdziesz więcej informacji. Jeżeli podobało Ci się to wideo, będę wdzięczny za polajkowanie, zasubskrybowanie, czy jakie tam inne możliwości są na wideo. Z mojej strony to by było tyle. Jeżeli masz dodatkowe pytanie, śmiało ślij komentarz, a ja w przeciągu 24 godzin na pewno odpiszę. Pozdrawiam serdecznie.